Hej, hej, witam Was w nowym vlogu na moim kanale. I chcę Wam pokazać, dzisiaj zacznę od otwierania paczki, bo chcę Wam pokazać zamówienie z Shein, jakie mi przyszło to i tutaj mam naszykowane jeszcze ostatnie, chociaż nie jestem pewna, czy to było wszystko. No ale chyba tak, więc zaczynamy od otwarcia paczki z Shein. Zamówiłam 4 albo 5 rzeczy. Czekamy jeszcze na jednego kuriera i jedziemy na miasto ze znajomymi, bo jedziemy kupić prezent koleżance, bo będzie rodzić niedługo i chcemy jej kupić prezent. Także proszę bardzo. Proszę bardzo. Zaczniemy od dwóch najmniejszych rzeczy. Tutaj wzięłam takie kolczyczki, w sumie dzisiaj założę. Są bardzo ładne i delikatne. Takie. O. Dlatego, że dobrałam, bo była jakaś tam promka, że jak coś wybiorę, to będę mieć taniej. A że brałam balony, ja ich Wam nie będę, słuchajcie, otwierać. Tutaj są balony w kształcie serduszka, różowe i srebrne. 11 sztuk, dlatego że je wzięłam. Takie foliowe to są balony na ozdobienie bramy, na wesele, żeby coś było. Także już coraz więcej tych tematów weselnych tutaj będzie się u mnie poruszać. Mam nadzieję, że lubicie takie tematy. No więc to i wzięłam te kolczyki do bramy, wtedy na to była zniżka jakaś, a że są ładne, nie mam takich malutkich, dzisiaj sobie w sumie założę. To tak i teraz dwie pary leginsów. Mam nadzieję, że będą dobre, bo wzięłam eski, a ta rozmiarówka czasami jest różna. I pierwsze są takie brązowe. Ciągną się. Wydawało mi się, że zamówiłam inne. Może mi się właśnie po prostu wydawało, albo te. Nie wiem, ale dobra. Chodziło mi o takie prążkowane leginsy, tylko że tamte niby były półprążkowane, pół nie. Ale widocznie wzięłam. Aha, tak, ja wzięłam to, bo to jednak były na promocji. Faktycznie były tańsze. Także no, takie prążkowane leginy. Ładne, czuję, że będą dobre. No, rozmiar S. Bo nie mam już leginsów, wracam do ćwiczeń. Nie mam leginsów już do ćwiczenia, do chodzenia normalnego. Ogólnie wszystkie mi się poprzedziurawiały i drugie wzięłam takie. Mi się bardzo spodobały. Patrzcie, jakie mają fajny a tutaj już się mniej to ciągnie. Wow, tutaj może być problem, że to mi przejdzie przez tyłek. Tu się mega ciągną.
Nogawka taka trochę szersza jakby była, czy mi się wydaje, taka rozszerzona. Ale ogólnie materiał zarąbisty. Taki nie półślizg, nie pół nie, ale tu może być problem, a szkoda, bo są, zobaczcie, zarąbiste. I tutaj mają takie jeszcze chyba na tyłek zmarszczenie, czy to jest naprzód? No, takie leginsy. Trzecia rzecz, tu już najbardziej jestem ciekawa, jest to sukienka, taka ala sweterkowa, biała na lato, z takiego prążka sweterkowa, taka z prążkowego materiału. Jest ładna. Ale ona będzie prześwitywać, czy nie? To jakaś nitka odstaje. Myślałam, że ten sweterek to będzie grubszy. Może w sumie nie będzie, bo tutaj mam okno i tak pod światło, ale pod cielesną bieliznę może będzie dobra. Ale jest bardzo fajna, bo jest taka długa. I tutaj ma na dole rozcięcie, to rozcięcie jest z tyłu. No tak to nie widać, że prześwitywała. Ten materiał wydaje się dobry. Nie? Takie może poprzez to, że mam czarne, a ja Wam to później przymierzę, tylko nie będę teraz ubierać tego, bo za chwilkę jedziemy. Kurier napisał, że za 15 minut będzie, także czekamy. No, na pewno poprzymierzam, mam nadzieję, że nie będzie prześwitywać, bo długo szukałam takiej sukienki. A wydaje mi się, że nie, no będzie prześwitywać. No nie. Kurde. Jak ona się na ciele rozciągnie. Najwyżej zwrócę, bo tu mam kartkę do zwrócenia. Stwierdziłam, że już nie będę zostawiać i sprzedawać, tylko coś jest niedobre, to będę zwracać i tyle. I teraz Wam pokażę zamówienie ostatnie i słuchajcie, tutaj jest sukienka na moje poprawiny. Także zacznę, akurat jej Wam nie będę przymierzać, ale Wam ją mniej więcej pokażę, a myślę, że później zobaczycie mnie na pewno, nie wiem, dodam pewnie zdjęcia jakieś na Instagrama, także tutaj macie mojego Instagrama, możecie mnie obserwować, bo tam dodaję więcej, tak mi się wydaje, bynajmniej jak coś się dzieje. I uwaga, proszę bardzo, taka świecąca Długa, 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 długa. Się pięknie mieni i też z takim rozporkiem takim samym z tyłu. Ma bardzo przyjemny materiał. Myślałam, że to będzie jakoś gryzła czy coś, ale nie. Także ja już ją przymierzałam, jestem z niej zadowolona, ale jak schudnę jeszcze te parę kilo, a na pewno to będę w niej jeszcze lepiej wyglądać, bo ona jest taka dosyć, wiecie, obcisła, dopasowana. I później są to poszewki na poduszki już pod Wielkanoc, bo nie mam żadne, a zawsze sobie kupuję jakby te bożonarodzeniowe, to stwierdziłam, czemu nie mogę kupić jakichś ładnych w króliczki, więc dwie kupiłam takie same tutaj w salonie, jedna tu i tu, więc są dwie takie same, a trzecią wzięłam coś takiego na tą podłużną, co tutaj mam, taką Home Sweet Home, czarno-biała, żeby właśnie mniej więcej wtedy fajnie pasowała do tych. No. I chyba to wtedy tyle zamówiłam, tak mi się wydaje. Także czekamy na kuriera, a kurier ma przynieść statyw, bo Kuba ostatnio mi ułamał i mi zamówił nowe. Znaczy nowe to takie otwieranie, zresztą nieważne, to nic fajnego, nic jakiegoś tam dla Was do pokazania. Także co, później Wam to przymierzę, te leginsy i tą sukienkę. A my za chwilkę jedziemy. Dobra, i przymierzam jednak teraz, bo w sumie jeszcze kuriera nie ma, a ja w gorącej wodzie kąpana, jak to się mówi, przymierzyłam i ma pierwsze te. Powiem, że są dobre, są bardzo wysokie, przez to ja sobie wywinęłam, ale są takie, nogawki jednak są dobre, wszystko fajnie zbiera, także te na plus, lecimy z kolejnymi. Drugie mamy prążek, też są dobre, nic nie prześwituje, także no, mam nadzieję, że widzicie mniej więcej. No ja akurat w nich nie za dobrze wyglądam, jestem przed okresem, przytyłam i tak dalej. Jeszcze mam złe majtki, mam zbyt obcisłe majtki, ale ogólnie myślę, że są git. I najbardziej ciekawa rzecz to sukienka. Mam czarny stanik, ale chyba go zostawię. Chociaż sprawdzimy, jak mocno prześwituje. Dobra, i mam sukienkę na sobie, niestety się Wam w niej nie pokażę, bo niby właśnie w kamerze nie widać o dziwo, a wszystko mi prześwituje, nawet wiecie, nawet nogi, jakby skóra, ciało po prostu widać, prześwituje. A marzy już mi się taka sukienka od tamtego roku i chyba jeszcze muszę trochę o niej pomarzyć. Także to na tyle. I słuchajcie, ja próbuję sobie sama nabijać godzinki.
O, oglądam swoje vlogi akurat z wakacji. I myślę, że zrobię właśnie taką playlistę, gdzie jeżeli ktoś będzie chciał, będzie mógł sobie wejść w nią, kliknąć i żeby Wam te filmy gdzieś w tle leciały. Będzie mi bardzo miło, ja ją przygotuję i pewnie gdzieś będzie, nie wiem, w playlistach czy coś. Jak ja ją zrobię, to jeszcze Wam powiem później w tym vlogu. Zrobię taką właśnie playlistę i ja sobie sama zrobiłam. Zobaczymy, czy to coś pomoże. Dobra, lecę się szykować, bo lecimy za 15 minut. I mówię, później tą sukienkę na spokojnie przymierzę jeszcze raz może. Jak ubiorę się dobrze, to będzie to w miarę dobrze wyglądało. Co? Myślałaś do siebie, mówię? No, piję, daj.
Dobra. O 15 minut, skoro to było, jak mówiłaś.
5 minut temu.
No.
Dopijamy kawkę. Lecimy, później może będzie kolejny haul z zakupów. Na pewno wejdziemy do Kika i Tediego. Dobrze, i idziemy do auta i lecimy. Ubrałam swój płaszcz, bo wam mówiłam o tamtej kurtce, że mi się nie podoba i że nie mogę na nią patrzeć, także dzisiaj płaszczyk. O, nawet ciepło jest jak na taki, ale wiatr wieje, ale słoneczko świeci, że nawet nie wiem, czy widać. Ale nie, jest dobrze, wieje. A co taka? Idziemy. No i słuchajcie, wróciliśmy do domu. Ja miałam czapkę, ile mam włosy. Dużych zakupów nie robiliśmy. W sumie wszystko mamy. Kupiliśmy to, co mieliśmy, czyli te prezenty, ale to już dałam koleżance, żeby spakowała, bo wszystko razem mamy. I tutaj Wam zaraz pokażę w sumie co. Dobra, mamy tutaj taką siatkę. O, wzięłam moje ulubione fitness. Ostatnio kupiłam z czekoladą i powiem Wam, że jednak jogurtowe są lepsze i wygrywają. Mleko jedno.
Pieczarki, bo będę robić jutro krokiety. Nie naszła ochota, więc pieczarki tylko potrzebowałam. I ser. I słuchajcie, co i szynkę. A tu już sobie kupiliśmy na walentynki, także damy sobie walentynki, się śmieję, ale już mamy. Dla Kuby to Fifi, bo chciał, sami sobie wybraliśmy i tyle, wiecie, my tam jakoś nie obchodzimy walentynek, o kabel mi tu majta. Tylko jakiś tam gest, a ja chciałam lindorki, nie mogłam się zdecydować, czy chcę czerwone, czy czarne, więc taki miks tutaj mam. No a to w ogóle jakby tego nie było, <laughs> tylko takie zakupy, wszystko mamy i z Rossmanna. No a z Rossmanna dosłownie trzy rzeczy. Kupiłam taki olejek, który jest polecany na całym Instagramie. Wzięłam, sprawdzę i Kuba sobie wziął dwa żele i to tyle. I tak, dla dziecka i dla koleżanki kupiliśmy gryzak, kartkę, torebkę, jakiś tam kolega, bo robimy taką wspólną, kolega tam ma jakieś śpioszki czy coś. I do tego kupiliśmy po prostu bon za pewną kwotę, się złożyliśmy do Rossmanna, bo stwierdziliśmy, że to, co będzie jej brakować, to sobie kupi, że to jest najlepsze rozwiązanie, bo w tym czasie aktualnie wszystko ma. Wiadomo, zapasy pampersów, wszystkiego jest. Także na przykład, nie wiem, czy coś dla siebie będzie potrzebowała, czy coś dla dziecka, to po prostu sobie pójdzie i kupi, czy jakieś płyny, kremiki, pampersy, mleko, nie wiem, coś to sobie sama kupi, to czego jej braknie. Bo wiadomo, jak to jest przy dziecku, idzie tego sporo. Więc tak stwierdziliśmy. Mam teraz dziwne zęby po tej kawie. Wypijam kawę, takie są. No. I tak stwierdziliśmy, tak będzie najlepiej i na rozsądnie, bo po co na przykład jej kupować, nie wiem, kolejne ubranko, gdzie ubranek ma po to, a co innego możecie kupić, czy nie wiem, czy pampersy, jak na razie ma zapas, a może po prostu później już zanim jej się te skończą, będzie już potrzebować większe, a my kupimy na przykład w mniejszym rozmiarze. Wiecie, jak to jest, więc najrozsądniej będzie dać jej kartę, się wszyscy zrzuciliśmy, no i żeby nie dać tylko karty, tak jak mówię, gryzaczek, kartkę, wrzucimy taką fajną torebeczkę ze słonikami, śpioszki są, bo to już kolega wcześniej kupił. No i tyle. I byłam w tym płaszczu i powiem wam, że tak niby słoneczko było, ale troszeczkę, trochę chłodne jest, ale nie ma mrozu. Tak jest dobrze, bo w tygodniu powiem wam, że jak rano jechaliśmy do pracy, to normalnie szyby mieliśmy zamarznięte, tak zimno jeszcze było, że trzeba było skrobać.
No, i teraz ja idę vloga opublikować, bo już go powinnam rano opublikować, ale że ćwiczyłam i tak dalej, to nie miałam czasu. Idę wam vloga opublikować. Chwilę posiedzę, odpocznę. Może dzisiaj wypiję i trzecią kawę. Już wypiłam teraz drugą. Zobaczę. Te krokiety będę jutro robić z pieczarkami i z serem, chociaż mi nie wychodzą. Robię trzeci raz do trzech razy sztukę, mam nadzieję, że teraz mi wyjdą. I włosy sobie będę chciała pokarbować, pofalować dzisiaj, bo coś chcę zrobić przy sobie. To może sobie je pokarbuję. Dobrze, do później. Na przykład tutaj co Wam mówiłam, ale tam nie ma nic specjalnego. O, widzicie te końcóweczki do... O, to do statywu. I tutaj to do rozciągania, do wkładania telefonu. I w końcu będziemy mieć kuchenkę, no, znaczy nową, dla nas nową, ale używaną. W końcu udało nam się znaleźć na eBayu kuchenkę, także jutro Kuba jedzie z kolegą i będziemy mieć, więc Wam pokażę. Będzie ładna tym razem, biała, nie jakaś brązowa. I przede wszystkim będzie mieć rączkę. Taką, wiecie, że można sobie ściereczki powiesić, a ja tak lubię, więc będzie mieć rączkę, bo ta brązowa, co mamy nie dosyć, że jest w brzydkim kolorze, to jeszcze bez rączki. Ale pamiętam, że to miała być kuchenka na chwilę, no i tak już ją mamy od początku. Czyli trochę już leciało i czas na nową, a czyli nowej nam się i tak nie opłaca kupować, bo nie chcemy, tak jak mówiłam, inwestować w to mieszkanie, tylko odkładamy intensywnie pieniążki, także jest, udało się znaleźć ładną, zadbaną. Jutro będzie, także będą mogły być robione ciasta. Słuchajcie, cały dzień się do Was nie odzywałam, dlatego że robiłam krokieciki, proszę bardzo, tutaj są, wyszły mi w końcu piękne. Jem, ale już mam dosyć tych krokietów, bo cały dzień jem krokiety, mój organizm potrzebuje czegoś innego. A nie odzywałam się dlatego cały dzień, że jakoś tak mi zleciało i mieliśmy dzisiaj problemy z kuchenką. Mówiłam Wam, że jedzie po kuchenkę Kuba i jechał raz do miasta 50 km i pan napisał, jak już Kuba był w tym mieście, że jednak on kuchenkę sprzedał komuś innemu, a normalnie się umawialiśmy na odbiór dzisiaj. Przyjechał z powrotem 50 km i w międzyczasie szukali innej. I nagle znalazła się inna, też w tym mieście, czyli 50 km dalej. Wrócili tutaj i 2 godziny później jechali z powrotem po tą drugą kuchenkę. Znowu 50 km w tą, w drugą, czyli 200 km Kuba dzisiaj zrobił. Przyjechał w końcu z tą kuchenką. I się okazało, że my mamy 50, a ta jest 60 i jest nam niedobra i nam nie pasuje, więc cały dzień jeżdżenia i koniec końców okazuje się, że kuchenka i tak nie pasuje.
Więc ja już mam dzisiaj dość normalnie, tym bardziej, że pół dnia te krokiety mi zajęły, później drugie pół dnia Kubie jeżdżenia za tymi kuchenkami. I całe szczęście napisaliśmy do znajomych, czy nie chcą odkupić, bo też szukają kuchenki i jutro przyjdą zobaczyć, więc może nam się uda. A jak nie, to albo ją wystawimy, albo nie wiem, czy ją zostawimy. Zobaczymy, ile to w ogóle 10 cm różnicy jakby nam wystawało poza ścianę, czy to będzie dużo, czy nie mało, więc zobaczymy, ale jak będzie okazja ją odsprzedać, to odsprzedamy. I my w dalszym ciągu będziemy szukać kuchenki. Ja powiem Wam, że mało jest, a my chcemy używaną, mówiłam to już tak, no. I ciąg dalszy szukania kuchenek, a już tak się cieszyłam, że będę mogła sobie piec ciasta i w ogóle i dalej nie mogę. I tak nam dzień zleciał, niedziela i jutro praca, więc nawet się nie odzywałam, bo krokiety też są czasochłonne i już po dniu. I taka zła jestem, że w ogóle umawia się gościu, a później robi nas w bambuko, no bo on tam miał więcej rzeczy wystawionych i tam ktoś odkupił jakieś 3 sprzęty, że wszystko razem czy coś, no i co, i stwierdził sobie pan, że sprzeda wszystko razem. I co z tego, że Kuba był umówiony. Kuba miał być o 12, on napisał, że o 11:59, że już ją sprzedał. Brak słów. Ja montuję tego vloga i oczywiście jak zwykle nie ma pożegnania, także odzywam się do Was tutaj. Już nie chce mi się, wiecie, nic wyciągać, tutaj pod lampkę się zbliżyłam. Pa, pa, dziękuję za oglądanie i do kolejnego vloga. Wyczekujcie. Rozkręcam się chyba pomału. Dobrze, pa.